Jaki model rozwoju przedstawia nam Smith? Warto sobie powiedzieć, że Smitha nie interesuje jak merkantylistów bogactwo narodu, ale rozwój kraju widzi w poprawie dobrobytu każdego obywatela. Co więc modeluje? Rozwój przypadający na jedną osobę. Mimo że Adam Smith w swoim arcydziele An Inquiry into the Nature and Causes of the Wealth of Nations nie przedstawił zintegrowanego modelu rozwoju gospodarczego, to jednak można go z jego dzieła wydedukować. Najlepiej sobie model przybliżyć, patrząc na schody. I to takie krzywe schody. Wyobraź sobie schody, w których stopnie są pochyłe, tak jak tu. I już model Smitha prawie gotowy. Prawie, tylko że im wyżej idziesz po tych schodach, tym stromiej. Teraz należy sobie odpowiednio zinterpretować elementy tychże schodów. Wejście w pionie to oczywiście nasza znana ze wstępu góra. O, o właśnie ta, tutaj proszę. Góra. Wzrost produktu na osobę. A ta rozciągłość schodów to rzecz jasna czas, który jest krótki, bo słońce zachodzi. Wyjaśnimy sobie początkowo, na czym polegają te poszczególne stopnie i co wpycha nas na kolejne szczeble. Powiedziałbyś, powiedziałabyś siła czy coś w tym stylu. Dla Smitha taki krok w górę gwarantuje wzrost specjalizacji, czyli najróżniejsze wydarzenia wywołujące pewną zmianę w sposobie produkcji. Może to być postęp wiedzy. Zastanów się, jakie wynalazki zostały dokonane w latach siedemdziesiątych osiemnastego wieku, kiedy Smith pisał swoje dzieło. Mogą to być zmiany w instytucjach. Jakie? Na przykład pieniądza. Zastanów się, gdzie, w jakim kraju wzrost ilości pieniądza w obiegu przyczynił się do gwałtownego rozwoju. Może to być także wzrost prawnej ochrony praw własności czy większej wolności osobistej. Jakie osiemnastowieczne postępy w tym kierunku zostały poczynione? Wreszcie może to być koniec wojny. Jakie wojny Anglia zaprzestała prowadzić w osiemnastym wieku?
Czy nowe usprawnienia transportowe, jakie kanały transportowe zostały otwarte? Dlaczego wzrost specjalizacji powoduje wzrost produktu na osobę? Ponieważ pojawiają się nowe zyski z wymiany, gdyż jednostki, firmy i całe kraje wykorzystują korzyści wynikające z przewagi komparatywnej, porównaj Ricardo, i rosnących korzyści skali. A czym są te przejścia między poszczególnymi stopniami pod górę? To nic innego jak wyobrażenie tego, że wraz ze wzrostem poziomu specjalizacji coraz mniej czasu potrzebujemy, aby wejść na kolejny stopień. Według Smitha wzrost specjalizacji powoduje, że coraz nam łatwiej wymyśleć nową rzecz, gdy cała uwaga jest skierowana na pojedynczy przedmiot. Mamy tu do czynienia z tak zwanym uczeniem się przez działanie i przyspieszeniem tempa zmian technologicznych, które z kolei pozwalają na dalszą specjalizację, nowy stopień. W ten sposób powstaje pozytywny cykl, w którym rośnie produkcja na osobę lub na mieszkańca. Podsumowując, wzrost produktu na osobę zależy od wzrostu specjalizacji, to wszystkie przesunięcia w pionie, a więc od zera do A, z A do C, z D do F, a także wzrostu poziomu specjalizacji. Są przesunięcia pomiędzy schodkami coraz bardziej strome.